Witajcie serdecznie. Dzisiaj zaprezentuję Wam ukulele marki EVER PLAY. Jest to model uk-la10-24. Ukulele jest wyjątkowe pod względem swojej budowy, ponieważ jego korpus wykonany jest z hebanu, ale mahoń to gryf. Także tutaj są użyte szlachetne gatunki drewna. Podstrunica oraz mostek są wykonane z drewna palisandru. Ukulele występuje w wersji koncertowej, którą trzymam właśnie w rękach, ale występuje również w wersji sopranowej. Polecam to ukulele dla osób bardziej wymagających. Jest to model z wyższej półki, właśnie ze względu na użyte surowce. Akcja strun jest niska, ukulele jest bardzo wygodne, a klucze trzymają strój bardzo dobrze i bardzo wygodnie się nimi stroi. No, reasumując, jest to instrument już dla bardziej wymagających użytkowników, ale bardzo dobrze sprawdzi się i u osób średnio zaawansowanych, i u osób początkujących. Myślę, że o samym ukulele to tyle, a teraz zapraszam Was do posłuchania próbki brzmienia.